Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Kulturka w domu z zajawką. Czy bawiliście się kiedyś w rysowanie zabawnych twarzy? Całkiem inny człowiek to zabawa plastyczna dla wszystkich. Pozwoli nam na spojrzenie rysowania twarzy inaczej. Proponuję Wam dzisiaj narysowanie twarzy za pomocą jednej kreski. Porzućcie wszystkie schematy z tym związane. Niech kreska Was prowadzi. Ale żeby twarz wyglądała jak twarz, potrzebujemy takie elementy jak oczy, nos, usta, uszy, przydałyby się też włosy. Zacznijcie swoją zabawę od któregoś z tych elementów, ale bawcie się ich proporcjami. Na przykład narysujcie duże oczy, mały nos, bądź też odwrotnie. Proponuję Wam, żebyście najpierw pobawili się miękką kreską. W miarę jak będziecie rysować, zmieniajcie ją na bardziej geometryczną i kanciatą. Pamiętajcie też o tym, żeby dorysować tęczówki, brwi, elementy, które tworzą charakter twarzy. Kiedy już poćwiczysz sobie rysowanie linii, pamiętaj, że twarz można narysować en face, czyli z przodu. Wszystkie elementy twarzy są wtedy widoczne na rysunku. Tak jak tutaj. Można narysować też twarz z półprofilu. Wtedy jedna część twarzy jest widoczna bardziej niż druga. Można też narysować twarz z profilu, czyli wtedy, kiedy twarz widzimy tylko z jednej strony. Właśnie tak jak tutaj. Jak zwykle na sam koniec możecie pokolorować tę twarz jak tylko chcecie. Na przykład w najbardziej szalone kolory i najbardziej szalone wzory, tak jak przystało na całkiem innego człowieka. Przysyłajcie nam swoje prace, opublikujemy je w internetowej galerii w w w kropka kulturka w domu kropka p l. Życzę Wam bardzo dobrej zabawy i do zobaczenia.